Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. A dzisiejszy aceranek jest odpowiedzią tym wszystkim, którzy pytają mnie, czy dobrze robią, blokując pewne działania tak ad hoc, a także dla tych, którzy twierdzą, że powinno się ich żądania wypełnić bezdyskusyjnie. O czym mówię? O chrzcie, chrzcie wodnym. Otóż są ludzie, którzy czasami do mnie dzwonią. Niedawno pewna kobieta zadzwoniła, że ona chce przyjąć chrzest. Ja mówię, dobrze, no, będziemy organizowali w najbliższym czasie. My akurat przewidujemy na marzec. I oczywiście, jeżeli siostra jest osobą wierzącą, no to nie ma żadnego problemu, tylko musimy o tym porozmawiać. Ale jak to porozmawiać? Jak to wierząca? Przecież ja oczekuję chrztu. Spokojnie odpowiedziałem, że ja nic nie mam przeciwko temu, żeby przyjęła chrzest. Natomiast ja muszę wiedzieć, kogo my chrzcimy, kogo zanurzamy w wodzie, żeby nie okazało się, że osoba, która przyjmuje chrzest, jest niewierząca. Ale jak tak może pastor mówić? Słowo do słowa okazało się, że pani jest katoliczką i nie ma zamiaru opuścić swojego kościoła katolickiego, no ale chce przyjąć chrzest. Powiedziałem, że jeśli chodzi o nasz zbór, to nie ma mowy, żeby ktokolwiek jej chrztu udzielił. No nie była, delikatnie mówiąc, zbyt zadowolona z takiej decyzji. Ale takich sytuacji miałem różnych sporo, także ludzie, którzy prowadzą nasze zbory czy placówki, zdarzało się, że musieli się zderzyć po prostu ze ścianą, która żądała chrztu natychmiast, teraz, tutaj, bez żadnej dyskusji i bez żadnego sprawdzania, kim oni są. Otóż nie, moi drodzy. Nic z tego. Zawsze, jeżeli będziecie chcieli przyjąć chrzest CHWE, zawsze będziecie ludźmi, z którymi będzie przeprowadzona rozmowa. Można powiedzieć nawet kwalifikacyjna, jak ktoś chce. Ale to jest niebiblijne, mi ktoś powie, tak? No to wam przedstawię, jak to jest biblijnie. Czytamy z Dzieł Apostolskich z 8 rozdziału, od 26 wersu. A anioł pański rzekł do Filipa, mówiąc: wstań i idź na południe drogą, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna. I powstawszy, poszedł. A oto Etiopczyk eunuch, dostojnik królowej etiopskiej Kandaki, który zarządzał jej wszystkimi skarbami, a przyszedł do Jerozolimy, aby się modlić, powracał, a siedząc na swoim wozie czytał proroka Izajasza. I rzekł duch Filipowi: podejdź i przyłącz się do tego wozu.
A gdy Filip podbiegł, usłyszał, jak tamten czytał proroka Izajasza i rzekł: czy rozumiesz to, co czytasz? Ten zaś powiedział: no jakżebym mógł, jeśli nikt mnie nie pouczył. I poprosił Filipa, aby wsiadł i zajął przy nim miejsce. A ustęp pisma, który czytał, był ten: jak owca na rzeź był prowadzony i jak baranek milczący wobec tego, który go strzyże, tak nie otwiera ust swoich. W poniżeniu jego wyjęty został spod prawa. O jego rodzie któż opowie? Bo życie jego z ziemi zgładzone zostaje. Wtedy eunuch odezwał się do Filipa i rzekł: proszę cię, o kim to prorok mówi? O sobie samym, czy też o kimś innym? A Filip otworzył swoje usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego ustępu pisma. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł: oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Filip zaś powiedział mu: jeżeli wierzysz z całego serca, możesz. A odpowiadając rzekł: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I kazał zatrzymać wóz. Zeszli obaj, Filip i eunuch, do wody i ochrzcił go. Gdy zaś wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunuch nie ujrzał go więcej, lecz radując się jechał dalej swoją drogą. Filip zaś znalazł się w Azocie i obchodząc wszystkie miasta zwiastował dobrą nowinę, aż przyszedł do Cezarei. Taka oto historia. No, zdarzyło mi się już rozmawiać z człowiekiem, który powiedział, no właśnie tu jest napisane, że Filip spotkał eunucha, tamten poprosił o chrzest i otrzymał. No, tak się zastanawiam, czy my zawsze czytamy tą samą Biblię. Czy my zawsze czytamy ten sam tekst. Pomijając osobę Filipa, bo on tutaj jest najmniej istotny, przyjrzyjmy się jedynie i może aż eunuchowi. Ale przyjrzymy mu się w chwili, kiedy jeszcze nic Biblia o nim nie mówi. Ponieważ zaczyna się jego historia od stwierdzenia, a oto Etiopczyk, eunuch, dostojnik królowej etiopskiej Kandaki, który zarządzał jej wszystkimi skarbami, a przyszedł do Jerozolimy, aby się modlić, powraca. Taka jest pierwsza informacja, którą znajdujemy na temat eunucha. Ale przecież z tej informacji wynika, że eunuch zrobił coś bardzo istotnego. W dawnych czasach, niemal 3000 lat temu, wybrał się w podróż z Etiopii do Izraela. To i dzisiaj na mapie jest kawał drogi. A w tamtym czasie taka podróż musiała trwać, no myślę, że nawet ze 2 miesiące. Ale on to zrobił.
I on nie pojechał przypadkowo do Jerozolimy, ale jest napisane, że on pojechał się tam modlić. On przyszedł do świątyni. Pierwsza informacja więc, jaką znajdujemy o tym człowieku, to, że w nim była wiara i było autentyczne, żywe poszukiwanie Boga Izraela. Tak było z tym człowiekiem. Więc to nie był ktoś, kto uwierzył wczoraj, a dzisiaj chciał się ochrzcić. Nieprawda. To był ktoś, którego wiara dojrzewała. Mało tego, ten człowiek, kiedy wracał z Jerozolimy, pamiętajcie, że miał za sobą długą podróż, pobyt w Jerozolimie, no pewnie co najmniej kilkudniowy, miał prawo być zmęczony, a on tymczasem wraca z Jerozolimy i widzimy go, że czyta Izajasza. A jeżeli ktoś myśli, że on sobie po prostu otworzył książkę, bo to w sumie dość wygodne książkę sobie otworzyć, no to gratuluję pomysłu. Izajasz w tym czasie mógł być odczytywany tylko ze zwoju. A to było dość kłopotliwe, jeżeli bierzemy pod uwagę, że on jeszcze wracał, był w podróży. To nie był samochód, to był po prostu wóz, konny wóz. Jakoś musiał pogodzić jazdę tym wozem, nawet jeżeli nie był sam, nawet jeżeli miał jakiegoś sługę, to i tak wszystko było bardzo niewygodne. Ale otwierał ten rękopis, tak. Ten zwój rozwijał, no i czytał, czytał i czytał. I jak sam powiedział, nic z tego nie rozumiał. Kompletnie nic. Czytał Boże Słowo i nic z tego nie rozumiał. Zdarzyło wam się coś takiego? Ja pamiętam, jak w wieku, nie wiem, dwudziestu kilku lat, jeszcze jako katolik gorliwy, postanowiłem sobie Biblię poczytać. Otworzyłem, kilka dni czytałem i zarzuciłem. Po prostu nic z tego nie rozumiałem. To do mnie w ogóle nie docierało. I pewnie tak samo było z tym eunuchem. Ale nagle pojawił się człowiek. Znikąd. Dla niego to był człowiek znikąd. Podszedł do wozu, a nawet podbiegł i pyta się: słuchaj, czy ty wiesz, co ty czytasz? No nie, no nie wiem, nie rozumiem. Nikt mi tego nie jest w stanie wyjaśnić. No więc Filip wszedł i wyłożył mu Słowo Boże. Nieprzypadkowo znajdujemy informację Jaki fragment pisma był czytany? To był oczywiście Izajasz 53 rozdział, ten, którego dzisiaj wielu Żydów nie czyta i nienawidzi, ponieważ on mówi o Mesjaszu, którego oni nie chcą. Ale dla nas najważniejsza informacja, że to jest fragment, który mówi o Mesjaszu. I stąd właśnie Filip mógł temu człowiekowi, rozpoczynając od tego fragmentu Słowa Bożego, wyjaśnić Ewangelię, opowiedzieć Ewangelię. W jakimś momencie ich podróży znaleźli się nad wodą. Nie wiem, co to była za woda, ale jakiś zbiornik wodny się znalazł. Całkiem możliwe, że to było nad morzem, ponieważ Gaza jest blisko morza. I słuchajcie, co powiada eunuch. Mówi, o, to teraz mnie ochrzci. Nie, on nic takiego nie powiedział. Posłuchajcie, co on powiedział. Oto woda. Cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Czyli on uznaje, że może być jakaś przeszkoda, której nie zna, której nie rozumie. Cóż stoi, Filipie, na przeszkodzie? Czy znajdujesz jakąś przeszkodę, żebym był ochrzczony? Filip powiedział, jeśli jesteś człowiekiem wierzącym, to nie. Jeśli uwierzyłeś, ale Filip nie mówił do kogoś, kogo poznał minutę wcześniej. Filip mu wyłożył całą Ewangelię. To musiało trwać. To mogło trwać minimum godzinę, a może i kilka godzin. W tym samym czasie eunuch rozmawiał z nim, odpowiadał, pytał, więc Filip był zorientowany, co w sercu tego człowieka się dzieje. Dlatego mógł go ochrzcić. Więc jeżeli chcesz przyjąć chrzest, to przede wszystkim powinieneś wykazać się ogromną pokorą. Dlatego, że chrzest ci się nie należy. Chrzest jest wyrazem twojej wiary. A skoro jest wyrazem twojej wiary, to ktoś, kto udzieli ci tego chrztu, powinien, a nawet musi wiedzieć, czy ty jesteś wierzący. Więc czemu się dziwisz, że ktoś chce dowiedzieć się czegokolwiek na temat twojej wiary? Jeżeli się dziwisz, to oznacza, że nie uznajesz się za winnego, nie uznajesz się za grzesznika, nie uznajesz się za kogoś, kto powinien na kolanach być przed Bogiem, ale uważasz się za kogoś, kto chce skonsumować chrzest, bo mu się należy. Takich ludzi nie chcemy oglądać w kościele, bo z takimi ludźmi są tylko same kłopoty później. Oni i tak są zawsze najmądrzejsi. Zawsze wszystko wiedzą najlepiej, ponieważ oni nigdy nie przeżyli prawdziwej pokuty. Nigdy nie zrozumieli, że są grzesznikami. Nigdy nie pojęli, że wymagają Bożej łaski i że wszystko, co w ich życiu się może zdarzyć, jest darem łaski Bożej i niczym więcej.
Jeśli więc następnym razem komuś wpadnie do głowy, aby zażądać chrztu, to niech raczej stanie przed Bożym obliczem i powie: Panie, czy znajdujesz jakąś przeszkodę, dla której nie powinienem przyjąć chrztu? Czy może jeśli będę chciał się ochrzcić, to to będzie po prostu kłamstwo? Odpowiedz mi, Boże Wszechmogący. A później, kiedy staniesz przed człowiekiem, o którym wiesz, że może podjąć taką decyzję, poproś go, a nie zażądaj. Poproś go, czy mógłby cię ochrzcić. A jeśli on powie tak i niczego więcej od ciebie nie będzie chciał, to zapytaj go, a czy nie chcesz wiedzieć, czy jestem wierzący? Zawstydź go. Niech on z tobą spędzi trochę czasu, niech on się dowie, kim jesteś. Zapytaj go i odpowiedz. Niech was Bóg błogosławi. Amen.